O! Jest jakiś kozak frajer. Zaraz go zmiażdżę samym wzrokiem. Pojęcia nie masz, z kim zaczynasz. Cracovia. Siemaszki. Wita. Jude. Gang bang. Jeszcze tylko groźna mina. I już jesteś mój.
To jest bilet na wyjazdowe derby z Wisłą. Trzymaj. Będzie nas sporo. Takich jak my. Jude gejów. Nasza tęczowa zbiórka o trzynastej na rynku. Pamiętaj, zabierz jarmułkę i ogól dziurkę.
Kurwa, skąd on wiedział?